Są chwile, by działać i takie, kiedy należy pogodzić się z tym, co przynosi los. Paulo Coelho. Wspominamy dziś naszych kolegów, naszych przyjaciół, samorządowców, którzy odeszli w ostatnim roku. Wiele razy mieliśmy okazję współpracować z nimi. Zapamiętaliśmy ich jako wspaniałych ludzi, jako ludzi zaangażowanych w swoją pracę, zawsze gotowych do działania i niesienia pomocy. Ich niespodziewana i nagła śmierć zaskoczyła nas wszystkich. Non omnis moriar. Tak jak dla artystów sztuka jest sposobem na nieśmiertelność, tak dla naszych zmarłych kolegów efekty ich pracy na rzecz wspólnoty samorządowej są pomnikiem osadzonym w historii już na zawsze. Mariusz Bieniek, starosta płocki, członek zarządu Związku Powiatów Polskich. Stanisław Kęsik, wicestarosta ciechanowski. Dawid Kulpa, długoletni pracownik Biura Związku Powiatów Polskich. Jerzy Maśluch, starosta parczewski. Rafał Neugebauer, wicestarosta kluczborski. Grzegorz Szetyński, wicestarosta bielski. Jerzy Zacharko, wicestarosta tatrzański. Jan Zalewski, starosta siemiatycki, członek Komisji Rewizyjnej Związku Powiatów Polskich. Uczcijmy ich pamięć symboliczną chwilą ciszy.